Siemaneczko, jestem Monares, dzisiaj sobie zagramy w Alchemia Story. Świąteczny event. Oczywiście jest to Target Clausen. Zrobiłem też główny quest. Troszeczkę na początku teraz się rozgadam. Ale zaczekajcie, nie przewijajcie, obejrzyjcie to do końca. Na początku oczywiście zasubskrybujcie kanał z dzwonkiem, wtedy nie pominiecie żadnego filmu. To ci nic nie kosztuje nawet. A dla mnie będzie to wielkie coś. No, dla mnie to będzie miło, że tak zrobisz. No i łapkę w górę też będzie miło. No i komentarz, ale nie musisz komentarza dodawać, ale jakbyś chciał, to zawsze miło. Przeczytam, chętnie odpowiem, jakbyś miał pytania. Oczywiście też się święta zbliżają, więc dlatego też świąteczny event jest. Więc skoro świąteczny event, no to na święta to wam wrzucę film. Więc no, jako że zbliżają się święta, to wam życzę dużo prezentów, spędzenia w gronie rodziny, przede wszystkim, żebyście te święta spędzili. No i co wam mogę jeszcze życzyć? No, żebyście się tam nie poślizgnęli na lodzie, czy tam by was ten super lodu nie zabił, czy coś. Żeby przybyło nas więcej na moim kanale osób. Albo żeby w ogóle żebyście przeżyli te święta. I tu się już zaczynało prawie, że plątanie mojego języka. <laughs> No, więc no, wszystkiego najlepszego i wesołych świąt wam życzę. No i Rinko tam też wam życzę wesołych świąt, tak jak moja postać. Dobra, wszystko mówione. A, no w sumie nie, to już na moje postaci robię. Rozpoczynajmy. Oczywiście jest to 3 prologowe. Miejsca nie mam za dużo, więc ja będę się spieszył na to, że to jest 3 prologowy ten event, więc nie muszę aż tak się martwić o to, że nam to długo zajmie, nie? W sumie. Więc no, oczywiście połowa osób nie subskrybuje tego kanału, więc no, po statystykach widziałem, że zbytnio oglądacie, nie, że nie, ale no byłoby miło, żebyście obejrzeli do końca. No, dobra, ruszamy w ten event i zobaczmy co, jak na tym evencie świątecznym.
クロスさんから早く来てほしいって連絡が来たんだけど、またクリスマスのお手伝いかな。あ、クロスさん。クロスさん、お久しぶりです。
よく来てくれた。
今回もクリスマスのお手伝いですか？
まさか、またプレゼントを盗む魔物が現れたなんてことは。
残念なことに、プレゼントの準備をしていたら、冬見という雪の魔物が襲ってきたのだ。
なるほど。冬見がプレゼントを狙う心当たりはあるんですか？
さて、ともかく、冬見さえ撃退すれば、クリスマスの準備が進められる。お願いしたい。
クロースさんの依頼を受けるんだね。
感謝する。
ところで冬見はどこに？
また来たか。
プレゼントを守らないと。行こう。
No to powiedzmy, że to jest prawie to samo co w poprzednim roku, tylko trochę jest krótsze chyba mi się wydaje. O, nawet fajna muzyczka leci, jak Skippy Wedding, co wam nagrałem, jeśli chodzi o soundtrack tego. Fajne. No to chlub wodą. Oczywiście z obem.
他に冬見はいないみたいだね。
もちろん、これで終わりではない。では、我は行く。
ねえ、クロースさんの雰囲気、何かおかしくなかった？え？クロースさんより冬見たちの様子が気になる。プレゼントじゃなくて、クロースさんを狙ってるように感じた？言われてみれば、確かにまっすぐこっちに向かってきてたね。でも、仮にそうだとして、どうするの？そうだね。やることは変わらないし、クロースさんが話してくれるまでは、様子を見るしかないね。それじゃあ冬見退治、頑張ろうか。
No. Mam nadzieję, że nic też nie buczyło. Mam nadzieję. Jak chcę to napisać też to robię na początku. <laughs> Jeśli będzie buczyło mi coś, no bo tak to, ale jeszcze mogę nagrywać, więc jest dobrze. O, ta muzyka to jest genialna. Dobrze, że to dalej. To jest jak dla mnie przepiękna muzyka. Z Kitty Wedding oczywiście pochodzi. Nagrałem dla was ten soundtrack. Był wcześniej też event, ale nie nagrałem, no bo dźwięku nie było dwóch postaci, więc to by kijowo trochę wyszło. Więc ja wam dziękuję za to oglądanie świąteczne i wesołych świąt oczywiście wam życzę.